Tragiczna noc na drodze S17 w Lubelskim. Ojciec i syn stracili życie, gdy próbowali tylko naprawić swój bus. Do wypadku doszło po północy w miejscowości Sieprawice, na trasie w kierunku Warszawy. 49-letni ojciec i jego 28-letni syn zatrzymali busa na pasie awaryjnym, by zmienić koło. Mieli na sobie kamizelki odblaskowe i ustawili trójkąt ostrzegawczy. Zrobili wszystko zgodnie z przepisami. Wtedy nadjechała ciężarówka. Jej kierowca, 28-latek, obywatel Ukrainy, potrącił mężczyzn. Obaj zginęli na miejscu. Na miejscu interweniowały zespoły ratownictwa medycznego, straż pożarna oraz policja. Kierowca ciężarówki został zatrzymany, trzeźwy. Trwa śledztwo, przesłuchania świadków, zabezpieczanie dowodów, planowane czynności w prokuraturze. Po tragedii droga w tym miejscu była całkowicie zablokowana.